Witam wszystkich kibiców po raz trzeci już. Jestem bardzo szczęśliwa, że znowu mogę się przywitać na tej pięknej hali i na pięknym tle Wilczka. Bardzo się cieszę, że po tak ciężkim sezonie dostałam szansę kolejny raz reprezentować barwy UNI Opole. No nie ukrywam, że w zeszłym sezonie niestety za dużo nie pograłam. Miałam bardzo poważną kontuzję i to był najcięższy zdecydowanie sezon w mojej karierze. Dopiero w sumie pod koniec sezonu miałam szansę wrócić w już takiej pełnej formie do treningów, dlatego no, sezon skończyłam w sumie z końcem rehabilitacji. Mam nadzieję, że wszystko już teraz będzie w dobrą stronę i bardzo tęskniłam za siatkówką przez całe wakacje, bo no w sumie nie grałam, można powiedzieć, że przez półtorej roku, przez właśnie kontuzję i te wakacje długie. Dla mnie okres przygotowawczy to jest chyba ulubiony etap w moim życiu, tak szczerze, bo zawsze poznaję się nowe twarze. Wszyscy są pozytywni, uśmiechnięci i wracają stęsknieni do treningów. Nikt w sumie nie narzeka, chyba że na zakwasy. Co do treningów, no to oczywiście tak, skład mamy, sztab można powiedzieć, też mamy nowy. Chłopaki w sumie też dostali jakby trudne zadanie, bo zastąpić trenera, no to też nie jest jakby jeszcze w Tauron Lidze to też nie jest prosta sprawa. My oczywiście podeszliśmy do tego z pełnym profesjonalizmem i z dużym szacunkiem do tego, że to tak naprawdę to, co my robimy na treningach, to jest to, czego trener Nikola od nas oczekuje. Dlatego wydaje mi się, że wszystkie pracują na 100% swoich możliwości teraz. Wiadomo, że jest ciężko po takiej przerwie, bo czasem walczymy z życiem, ale no, dajemy na pewno z siebie maksa. Zawsze treningi kończą się jakimiś fajnymi grami, gierkami i myślę, że to jest bardzo pozytywny akcent, także jest trochę śmiechu, jest trochę zabawy, ale też w momentach, w którym musimy się skupić i pracować nad tą techniką, cały czas to robimy. To będzie nasz najdłuższy okres przygotowawczy, dlatego jeszcze bardziej nie możemy się doczekać na pierwszy mecz i spotkanie z naszymi ukochanymi kibicami. Z niecierpliwością czekamy na pełne trybuny, żeby tak było właśnie jak w ostatnim roku, żeby kibice nas wspierali tak samo, a nawet i lepiej, ponieważ to będzie nasz kolejny bardzo ciężki sezon i liczymy na Wasze wsparcie. Jesteście niezawodni i do zobaczenia.